Nazywali go marynarz. Fotochromy miał na oku. Na każdym stoku dziewczyna. Dziewczyna na żadnym stoku. Jego tata pochodzi spod Poznania. Podobno umie wróżyć z kart. Panny rwał nawiązania, przegubów mężatki. Mężatek brak. Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy na Mijance. Jesteśmy na spacerku takim poniedziałkowym, bardzo przyjemnym. Spotykamy się tutaj oczywiście ze względu na minięty właśnie świeżo Dzień Zakochanych, czyli tam walentynki, powiedzmy. Wobec czego chciałem poruszyć <laughs> temat mrożący krew w żyłach, a jednocześnie paradoksalnie rozpalający do czerwoności serca i umysły naszych tam, powiedzmy, żon, narzeczonych, kochanek i siostrzyczek z Alabamy. Naturalnie. Mianowicie temat dziewczęta na statkach. Mówię tutaj oczywiście o dziewczętach, jako że tam nie mam zbyt dużego doświadczenia z tutaj w pływaniu z jakimiś tam częściowo damskimi, żeńskimi załogami. Tak się składa, że raz miałem taki przypadek. No i osobiście bardzo cenię, bardzo fajna, bardzo fajna osoba, zarówno jako człowiek, zarówno jako oficer marynarz. <clears throat> Niewątpliwym plusem jest to posiadania jak tam laski w załodze, poziom buractwa znacznie, znacznie opada po prostu wśród tej męskiej oczywiście części, jak to mać, nie? Natomiast chodzi mi konkretnie o to, wszyscy mnie pytałem, jak to tam jest, kurde, tam z tymi mewkami, z tymi tematami. Powiedz mi, powiem wam tak, jest wszystko, jest po prostu wszystko, cała załoga jakby nie skupiła się na eksploatacji, tylko po prostu tam kucił. <clears throat> To jest 20 parę osób przez pół roku. To jest nie do obrobienia. Po prostu mówię, jest white pussy, black pussy, yellow pussy, pink pussy, white pussy, tight pussy. I moja ulubienica smelly Brazilian pussy, rzecz jasna, nie? To wszystko oczywiście odbywa się codziennie o 10 rano w Wacku, czyli takiej naszej klubo-kawiarni, palarni i w formie opowieści oczywiście. Opowieści dziwnej treści marynarskich, niektórych jest bardzo, bardzo wiele, nie? Ale to... Także gorąco polecam, naprawdę, jak ktoś się czuje jakiś niedokuty <laughs> czy coś, to naprawdę to na statku to wszystko nadrobi z górką, aż będzie miał dość, nie?
Natomiast dzisiaj spacerujemy sobie. No jest, kurde, po prostu jest cudownie. Szkoda, że oh no, bateryjka mi gaśnie, no ale chyba to, co chciałem zawrzeć, to zawarłem. Pozdro, peace.